Witam was wszystkich bardzo serdecznie w filmiku, w którym chciałbym, żebyście zagłosowali na Tomb Raider, który miałby się pojawić u mnie na kanale. Ponieważ już dawno nie było u mnie żadnego Tomb Raidera, a klimaty do mnie powróciły. <laughs> Więc myślę, że wy też zatęskniliście się za Tomb Raiderem w moim wykonaniu. I bardzo chciałbym, żeby jedną z dwóch lub trzech gier, które będę nagrywał, był właśnie Tomb Raider. A ponieważ mamy bawić się razem, bardzo chciałbym, żebyście to wy zadecydowali, jaki ma być kolejny Tomb Raider. W tle <laughs> widzicie Tomb Raidery, jakie nie zostały przeze mnie nagrane. I dla tych, którzy być może nie grali w jakąś część, postaram się przybliżyć każdy z tych Tomb Raiderów, żeby każdy z was wiedział, na co głosuje. Więc Tomb Raider 2. Lara wybrała się po sztylet Xian. Legenda głosi, że kto ma czyste serce i wbije sobie ten sztylet w serce, otrzyma wielką moc. Jest to jeden z moich ulubionych Tomb Raiderów. Lara będzie podróżować po Azji, odwiedzi Chiny, no ale nie tylko, ponieważ odwiedzi również Wenecję, wrak statku, Tybet, no i jest to dość trudna część, ale za to bardzo fajna, więc myślę, że jeśli wybierzecie tą część, będziemy się dobrze bawić. Tomb Raider 3. Lara szuka czterech artefaktów ocalałych ze starożytnego meteorytu. W poszukiwaniu ich przemierzy indyjskie dżungle, Londyn, Antarktydę i wyspy południowego Pacyfiku. Ta część przez niektórych uważana jest za najtrudniejszą, troszeczkę jednak boję się ją nagrywać. No ale jeśli wybierzecie ją, to myślę, że dam sobie radę. Jak widzicie, pod Tomb Raider 2 i 3 napisane jest Plus Gold. Czyli jak wybierzecie na przykład Tomb Raider 2, to macie tę pewność, że zaraz po Tomb Raider 2 pojawi się dodatek do niego. No a co do Tomb Raider 1 Gold, on pojawi się, nie wiem jeszcze kiedy, ale zrobię z niego osobną serię. Teraz Tomb Raider 4. Muszę wam powiedzieć, że Tomb Raider 4 do końca nie przeszedłem, dlatego przeraża mnie widzę, <laughs> jeśli to wybierzecie. Ale jeśli go wybierzecie, to myślę, że dam radę. Cały ten Tomb Raider dzieje się w Egipcie, poza dwiema pierwszymi poziomami, które są takim prologiem, samouczkiem dla początkujących. <laughs> O. W ogóle w tym Tomb Raiderze pojawiają się mumie, wielkie skorpiony, wodne labirynty oraz różne dziwne stwory, których nie możemy zabić. No i musimy przed nimi uciekać. Lara obudziła złego boga Seta i musi go teraz zniszczyć. <laughs> Uśpić, no.
Gra jest w ogóle wyzwaniem, jedną z najdłuższych Tomb Raiderów i najtrudniejszym, uważanym przeze mnie. Będzie dla mnie wyzwaniem, jeśli to wybierzecie, no ale myślę, że dam radę. Tomb Raider 5 to jest taka zapchaj dziura. Trzy lub cztery przygody. Mamy tu więc przygodę, która dzieje się przed Tomb Raider 1, która dzieje się pomiędzy Tomb Raider 1 a 2 i przygodę, która dzieje się pomiędzy Tomb Raider 2 i 3. Jest to obecnie mój ulubiony Tomb Raider i bardzo by mnie cieszyło, gdybyście <laughs> wybrali ten Tomb Raider. No niedawno w niego grałem i... Dobra, nie będę tutaj <laughs> nic mówił. <laughs> Tomb Raider Angel of Darkness jest kontynuacją Tomb Raider 4, można powiedzieć, jest również dobrym odpoczynkiem od biegania po grobowcach. W tym Tomb Raiderze przenosimy się z klimatu przygód bardziej w takie horrorowe, no może nie takie Silent Hillowe aż, ale na pewno takie mroczne. Tutaj będą takie różne metra mroczne, szpitale, opuszczone budynki, jakieś kościoły. Jest to pierwszy w Tomb Raider, który Lara nie znajduje informacji o jakimś artefakcie i nie zabiera plecaczka i pistoletów, tylko bardziej tak stara się uciec, powiem. I teraz powiem wam, jak możecie głosować. Głosować możecie w komentarzach pod tym filmikiem i w komentarzach na kanale. I nawet wysyłać mi prywatne wiadomości. Na pewno nie wolno wam głosować na Tomb Raidery, których nie znajdziecie na tej planszy. Czyli na przykład na Tomb Raider Anniversary. Nie przyjmę komentarzy typu nagraj Tomb Raider ten i lub ten, albo nagraj wszystkie, albo no nie wiem, jeśli ktoś znajdzie się taki mądry i każe mi nagrać let's play z tła, <laughs> wiem, może tła to troszeczkę dziwne, ale jak Xenk robiła głosowanie, to tam pojawił się taki komentarz. Więc <clears throat> nie byłoby fajnie, gdyby taki komentarz się pojawił. Jakie komentarze przyjmę? Przyjmę komentarze typu na przykład nagraj Tomb Raider Chronicles albo Tomb Raider 5, TR5 na przykład. Nawet sama piątka będzie się liczyć. Głosowanie będzie trwać do końca ferii, więc proszę was, pomyślcie, jaki chcecie Tomb Raider zobaczyć u mnie na kanale. A, chyba ferie u mnie się kończą 28, tak? Chyba tak. Bo nie wszędzie ferie zaczynają się o tej samej porze co u mnie. Więc macie dużo czasu, żeby wybrać Tomb Raider. Pomyślcie, jaki chcecie zobaczyć, no i do zobaczenia w kolejnym Tomb Raiderze wybranym przez was. Więc cześć, trzymajcie się.